Gdy wojna z Niemcami była praktycznie przesądzona, to w 1939 roku, dopiero w marcu, zaczęto opracowywać koncepcję planu Z, czyli planu wojny z Niemcami, planu obrony przed atakiem niemieckim. Czy można było wypracować w tak krótkim czasie jakieś zręby, chociaż założenia, bo tak jak wcześniej wspominaliśmy w poprzednim filmie, planu jako takiego, jeśli chodzi o sztukę wojenną, to większość potwierdza, chociażby Marian Porwit, pułkownik Marian Porwit, że takiego planu nie było. Były pewne założenia, koncepcje i również taką koncepcją był plan Z. Czy można było w tak krótkim czasie wypracować chociażby jakieś koncepcje, które sprawdziłyby się w takiej wojnie? Oczywiście czasu było mało, a większą uwagę przyłożono do planu Wschód, dlatego koncepcje planu Z nie były zbyt dobre. Co więcej, można powiedzieć, że wręcz złamano zasady, które zawsze przyświecały polskiej myśli w sztuce wojennej.